Dzień dobry, tutaj Piotrek Biskupski się kłania w programie 10 minut. Dzisiaj chciałbym porozmawiać trochę o finansach. Będzie to jeden z kilku pewnie programów na ten temat. Na jednej z wycieczek widziałem w New Delhi w Indiach taką monetę, malutka moneta, która miała ponad 5000 lat i wyglądała ona po prostu perfektnie. Była ona bardzo podobna do groszówki. Normalnie perfektna. Nikt by nie przypuszczał, że ona mogła mieć tyle czasu. I znając nawet tutaj z naszych europejskich muzeów, to moneta półtorej, tysiąc lat, 1000 lat, to jest taka trochę pokraczna, bardzo nie zrobiona po prostu jako rzemiosło. A tamta z kolei z Azji była normalnie perfektnie wytłuczona w metalu. Coś pięknego. No nic, tylko tak chciałem wspomnieć. A tak generalnie to chciałem dzisiaj porozmawiać na temat sprawy, jeżeli chodzi o kredyty, które są podstawą prawdopodobnie, jeżeli ktoś się orientuje, całej ekonomii dzisiejszej i generalnie ekonomii. Więc jak dobrze pamiętam, to gdzieś, no ja bym przypuszczał, że z 2,5 tysiąca lat temu największy handel tutaj w naszej okolicy odbywał się wokół Morza Śródziemnego. I jak to zawsze bywa, gdzie są pieniądze, to i są zorganizowane grupy, które te pieniądze chcą jeden drugiemu odebrać. I tak samo miało to miejsce tutaj wokół Morza Śródziemnego. Były napady, były rabunki, były mordy. I pewna grupa ludzi, którą jak się każdy z nas zastanowi, to pewnie wiemy, o którą grupę chodzi, miała fascynujący pomysł na to, że środki materialne, za które kupowali w różnych miejscach, w różnych krajach na terenie wokół Morza Śródziemnego, po prostu te środki pobierali w miejscach, gdzie robili zakup i nie mieli ich cały czas przy sobie. Czyli o co chodzi dokładnie, że w trakcie napadu nie byli rabowani, nie można było ich zrabować, można było im tam zabrać coś, ale nie można było ich zabrać wszystkich środków materialnych, które uzyskali w trakcie swojej podróży handlowej. Najczęściej te podróże handlowe oczywiście były wokół całego morza, zaczynały się z jednej strony i obchodzili aż przez Europę, przez Turcję, z powrotem liczmy tam stronę Egiptu. I handlowali na okrągło. Jedną rzecz kupili, sprzedali gdzieś tu, tu kupili coś innego, sprzedali gdzieś tam i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście, tak jak mówię, były początki na zasadzie jakichś weksli. Nikt na dobrą sprawę dzisiaj, ja próbowałem bardzo mocno to znaleźć, żeby po prostu poznać tajniki tego handlu, tych osobników. I oczywiście nic nie mogłem tak konkretnego znaleźć, żeby to było opisane tak 100%, że o tak i tak było. Jest to po prostu na zasadzie tak zwanego, można powiedzieć, sekretu. Jak oni to robili? Robią pewnie to i dzisiaj, że oni to wszystko jakoś między sobą jeden drugiego zna, tamten da temu karteczkę, tamten powie, gdzie trzeba iść, tamten pobierze pieniądze. Po prostu mieli jakieś specjalne układy, współpracowali z sobą i po prostu mogli pieniądze pobrać w każdym dowolnym miejscu na terenie tych miast handlowych. To jest jedna sprawa. Druga sprawa z kolei jest to, że te osoby, one na początku oczywiście pewnie były bardzo prześladowane z tego, że one po prostu sobie poczynają tak dobrze. Dlatego w pokoleniach wypracowały sobie technikę, ja bym to nazwał dzisiaj, czyli technikę przede wszystkim składającą się z tego, że mieli odzież bardzo konkretnie podobną do odzieży albo taką samą odzieży z danego miejsca, w którym handlowali. Znali również kilkanaście języków, w których władali perfektnie w miejscach, gdzie odbywał się ich handel. Także się bardzo łatwo, że tak powiem, wkręcali w otoczenie i po prostu nie przysparzali sobie dodatkowych liczby kłopotów ze względu na to, że ludzie, którzy dookoła ich handlowali, nie mieli oni zielonego pojęcia o tym, że te osobniki, oni są zupełnie z innych krańców i że tych pieniędzy, które otrzymują z danych tam handlowych momentów, nie używają na terenie tutaj tego danego kraju, czy tego danego miejsca, w którym ten handel się odbywał. Czyli o to chodzi, że po prostu nie płacili podatków tak jak należy, tak? No, to jest jedna rzecz. Mówimy 2,5, może 3 tysiące lat takie rzeczy miały miejsce i to był pierwszy praktycznie, można powiedzieć, w historii, bynajmniej nam znanej, może jakaś azjatycka jest, która była wcześniejsza, ale jest to jedyna taka tutejsza w okolicy Europy strategia na to, żeby podejmować jakieś weksle, jakieś pobierać, mówię, środki materialne, których się przy sobie nie miało, tylko na podstawie jakiegoś dokumentu, czy jakiegoś specjalnego szyfru, jakiegoś specjalnego zachowania od osobników oczywiście tej samej grupy, która z sobą tak współpracowała.
To jest pierwsza rzecz. Druga sprawa to jest, że cała bankowość, można powiedzieć, do dzisiejszego dnia praktycznie wynika z tej świadomości, z tego doświadczenia tych ludzi od zalania czasów. Tak? Oni nie są, to nie są nowi ludzie, którzy po prostu coś takiego wymyślili na zasadzie liczmy tych pożyczania. No, nie wiem, czy po prostu ktoś jarzy teraz, o co mi chodzi dokładnie, ale na przykład taki przykład jest, żeby na przykład ruszyć małe królestwo do tego, żeby zaciągnęli oni u tych osobników na przykład kredyt jakiś, więc prosto mówiąc najmowali oni jakiś tam zbój, oni napadali ci zbóje na to królestwo. Kiedyś te królestwa to praktycznie 30-40 osób uzbrojonych napadło i potrafiło zrabować całe królestwo. Palili oni oczywiście wszystkie spichlerze, jakieś zasoby żywności i wody, niszczyli to wszystko i zostawiali takie królestwo, które było opróżnione ze skarbów i głodujące. I wtedy taki człowieczek właśnie z tej grupy, o której mówię, początków bankowości, gdzieś tam się znajdywał i on proponował oczywiście królowi, czy temu całemu tam, temu najwyższemu przedstawicielowi, czy przedstawicieli tego kraju o to, że mogą oni zaciągnąć jakiś kredyt. Oni natomiast bez wyjścia, patrząc na to, że społeczeństwo, rodziny ich wymierają, zaciągali ten kredyt, podpisali jakieś weksle na jakieś odpowiednie spłaty i tak był początek po prostu bankowości, tak się to wszystko zaczęło. Mówię, no nie jestem taki specyficzny znowu, bo nie o to chodzi. Mógłbym tutaj sobie z boku jakieś przynieść rzeczy, które bym mówił tutaj dokładnie o konkretnych danych, ale nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, żeby nakreślić po prostu dla Państwa jakiś scenariusz taki, wyobrazić sobie o tym, jaki był tego początek. Także jak ktoś mówi, nie wiem skąd ktoś z tych dzisiejszych banków, liczmy, ja mówię tutaj o bankach światowych, o bankach centralnych, o tych bankach na skalę tutaj światową, globalną, że czasami się zastanawiamy, ja nie wiem, każdy myśli, ja nie wiem skąd oni wzięli pieniądze, żeby takie ogromne pieniądze mieć. Nie mam zielonego pojęcia, jak oni mogli to zrobić. Więc tutaj przypominam, że oczywiście, że zrobili, że to był ich cel najważniejszy, tak? To byli ludzie, ja to mówię, wybrańcy, którzy umieli sobie dać radę. Handel i przede wszystkim pożyczki były ich głównym źródłem napędu i nie było przynależności do żadnego z kraju. Działali oni na własną rękę.
jako grupa zorganizowana, ale oczywiście nie mieli sympatii do tych grup ludności, z którymi handlowali i którym pożyczali pieniądze. Identyczny system istnieje do dzisiaj. Jest taka grupa, która nie zna granic, nie ma podziału granic, nie jest to grupa narodowościowa konkretnie, która ma swój kraj, z którego wynikają te transakcje. Jest to po prostu grupa ludzi, którzy działa na terenie całego świata i operują oni bankami, pożyczkami. Wyznaczają oni wartość waluty, cenę żywności, cenę dóbr materialnych i przede wszystkim cały ten globalny rytm to jest tempo, które oni nadają. Kochani, słuchajcie, 10 minut mija. Pozdrawiam serdecznie. Do następnego spotkania.